Atak północnego regimentu na aztecką linię frontu skomplikował sytuację na granicach i przeszkodził w negocjacjach. Oto mój rozkaz. Dowódca oddziału Piotr Chwostow zostaje pozbawiony rangi oficerskiej.
Szeregowy Chwostow, oto wasze nowe zadanie. Zameldujcie się natychmiast u dowódcy elitarnych dzikich niedźwiedzi.
Nowicjusz! Dobra. Muszę sprawdzić, czy nadajesz się do dzikich niedźwiedzi. Baczność!
Tak jest!
Równać szereg. Uwaga! Słuchać! Na południu leży opanowane przez Azteków miasto Revelsburg. Żyje tam wynalazca Rakmatulla Alfarid. Jego wynalazki to klucz do naszego zwycięstwa. Czy wyrażam się jasno? Jazda! I nie wracać mi tu bez Alfarida!
Alfarid, otwórz drzwi.
Odejdź, nigdy nie wpuszczam nieznajomych.
Nie jestem nieznajomym, ale gościem. Alfarid, przybyliśmy cię uratować.
O, Abdullahu, w rzeczy samej zostaliście zesłani przez samego Allaha. Jest tylko jedna droga ucieczki, moim latającym Iblisem.
Twoim latającym Iblisem? Alfaridzie, doprawdy potrafisz czynić cuda.
To mój najnowszy wynalazek, latający balon wypełniony dymem, ale mają go Aztekowie. Musimy go za wszelką cenę odzyskać.
No to w drogę. Atak!
Zapadnia. Zapadnia. Tak jest. Tak jest. W linii. Zrozumiano. Oddział gotowy. Już się robi. Tak. W linii. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak, tak jest. Już się robi. Równać. Tak jest. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. Już się robi. Tak jest. Tak. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Tak. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak. Już się robi. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Tak. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak. Zrozumiano. Tak. Tak jest. Oddział gotowy. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Tak. Tak. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Zrozumiano. Tak. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Tak. Tak. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak, dowódco. Tak. Tak jest. Tak, dowódco. Tak jest. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak, dowódco. Tak jest. Równać. Hurra! Za matkę Ruś. Przygotować się. W linii. Zapadnia. Tak. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Tak. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Zapadnia. Tak, dowódco. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Oddział gotowy. Rozkaz przyjęty.
Oddział gotowy. Tak. Tak jest. Tak. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Tak. Już się robi. Tak. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Zrozumiano. Tak. Tak jest. Tak jest. Widać wroga. Gotów do walki? Za cara. Zapadnia. Tak. Rozkaz przyjęty. Przygotować się. Przygotować się. Szybciej. Tak. Oddział gotowy. Gotów do walki? Widać wroga. Zniszczyć wroga. Tak, dowódco? Tak. Tak jest. Równać. Zapadnia. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak jest. Przegrywamy bitwę. Zrozumiano. Równać. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Zapadnia. Tak. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Tak jest. Zrozumiano. Tak. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Zrozumiano. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Zrozumiano. Tak. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. W linii. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Zrozumiano. Zrozumiano. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak jest. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Tak. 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 Tak jest. Tak. Już się robi. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. Zrozumiano. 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 Tak. Rozkaz przyjęty. Tak. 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 Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Tak. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Tak. Tak. Tak jest. Zrozumiano. Już się robi. W linii. Tak, dowódco. Już się robi. W linii. Tak, dowódco. Tak jest. Równać. Rozkaz przyjęty. Tak. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak jest. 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 Rozkaz przyjęty. W linii. Tak jest. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Zapadnia. Tak. Tak. Zapadnia. Tak jest. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak, dowódco. Zrozumiano. Już się robi. Tak. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano.
Już się robi. Już się robi. Oddział gotowy. Rozkaz przyjęty. Tak, już się robi. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Oddział gotowy. Równać. Tak jest. Równać. Tak jest. Zrozumiano. Zapadnia. Tak jest. Tak. Równać. Zrozumiano. Zapadnia. Tak. Tak jest. Zapadnia. Zapadnia. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest.